Drodzy Państwo, wystąpił dla Was kabaret Paranienormalni. Dziękujemy serdecznie.
Paranienormalni w składzie Igor Kwiatkowski, Michał Paszczyk, w roli awatara za sterami Rafał Kadłucki.
A w roli brata Pita Robert Motyka.
Generalnie jestem z takiej małej miejscowości w województwie lubuskim, Sieniawa Żarska. Ja w zasadzie miałem takie szczęście i nieszczęście, bo tylko tak, trzy lata chodziłem do szkoły na wsi, potem pojechałem na kolonię, pamiętam, i wróciłem i moja mama mi zakomunikowała: synu, przenoszę cię do miasta. A ja mówię, ja nie chcę do miasta, przecież ja mam tutaj kolegów. No i przeniosła mnie, chcąc nie chcąc, do szkoły w Żarach. Jako ten ze wsi miałem trochę pod górę, ale jakoś tam się szybko odbiłem. Pamiętam, że tylko przez miesiąc mówili na mnie wieśniak, wieśniak, a potem miałem bójkę z najsilniejszym kolegą w klasie i wygrałem i od tej pory byłem, byłem kolegą tych wszystkich ludzików. I w siódmej klasie, jak już były wypełnione, takich było broszur, kim chcesz zostać tam, jak będziesz duży, tam ja, że weterynarzem. No i się okazało, że żeby zostać weterynarzem, to musiałem wyjechać do Jeleniej Góry.
To będzie piosenka o niespełnionej miłości. Przez skarpety na dotarcie, to te skarpety, co mają taką przetartą piętę i palce, ale jakoś szkoda ich wyrzucić.
W połowie weterynarza przeszła mi pasja, żeby być weterynarzem, bo się okazało, że, że to nie tylko trzeba leczyć, ale też usypiać.
Chłopaki, strzeżcie się.
To w ogóle było jakoś... No nie, ja się w to nie bawię, ja miałem leczyć krowy, a nie usypiać psy. Więc ja byłem taki trochę zagubiony, zbliżał się czas podjęcia ważnych decyzji w życiu, co ja będę robił dalej. Natomiast w piątej klasie na zakończenie roku postanowiliśmy przygotować coś wyjątkowego i pani profesor przyniosła nam Hamlet niepoważny według Jeremiego Przybory.
Nie, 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 nie.
I do tego doszusowaliśmy jeszcze jakieś monologi właśnie Piaseckiego, Dańca, jakieś takie scenki, piosenki. No i zrobiliśmy ten występ kabaretowy. I nagle co się okazało, że zaczynają do mnie podchodzić jacyś nauczyciele i wszyscy mi gratulują, że świetnie, że świetny głos, że świetny ruch. I podchodzi do mnie pan, który uczył nas W F u i mówi do mnie: Roberto, ty powinieneś iść do szkoły teatralnej.
Było to piękne lato, czyli spacer, skradłem całusa mojej Marcie. Było cudowne, błękitne niebo, a w butach skarpety na dotarcie. Skarpety na dotarcie.
Pomyślałem sobie, że no, mam dwadzieścia lat, do tej pory wszystko mi się udawało. Graliśmy w piłkę ręczną, zawsze byliśmy najlepsi. Robiliśmy kabaret, zawsze to było śmieszne. Nigdy nie było, zdawałem maturę, udało mi się za pierwszym razem. Egzamin zawodowy świetnie, więc mówię, kurczę, zdaję teraz do szkoły teatralnej, na pewno się dostanę. Jaką pan ma piosenkę? Ja miałem taką piosenkę Pralnia Daukszewicza, pamiętam. Taka piosenka, piosenka. Zacząłem ją śpiewać i no, przepraszam, proszę mi tą piosenkę zaśpiewać jako kominiarz. A ja bym chciał jako grabarz, a ja jako strażak. Ja, e, e, e. Ja się z tym kompletnie zagubiłem, ale wciąż jeszcze byłem w takiej myśli, że kurczę, przecież uda się, przecież uda się. Trzeba myśleć pozytywnie, bo od tego wszystko zależy w moim życiu. Jak będę myślał pozytywnie, to zawsze mi się wszystko uda. Przynieśli na, na, na kartce formatu A cztery Listę osób, która dostała się do kolejnego etapu.
Raz, dwa, trzy. Zróbmy tak, żeby ten wokal miał troszeczkę więcej dołu, tak jak w poprzednim, na poprzednim występie, żeby nie było żadnej góry, który będzie głośniej.
Przykleili to na tablicy i pojedynczo odsłaniali i krzyczeli nazwisko osoby, która się tam dostała alfabetycznie. I jest M.
Dobrze, jest teraz taka prośba.
Matusiak. I słyszę, że tam się wydziera koleś. Oh yes!
Czy jest możliwość, żeby na przykład
I jakiś tam inny, jakiś Makowiecki. Oh yes! I potem już nie było mojego nazwiska, ja mam nazwisko Motyka. I tak... I mówię, oh fuck.
Don't worry, <laughs> I'll be happy.
Zgasz na razie przód może.
You wanna fight?
Wtedy raz o.
You wanna fight? Come on.
Raz, dwa, trzy. No to jest...
To chyba było w zasadzie taki mój pierwszy raz w życiu, taki strzał, strzał w ryj, że nagle coś się nie udało, a tak chciałem, przecież wszystko było dobrze. Takie pierwsze, myślę, spotkanie z dorosłością nagle.
Zaprosiła mnie do siebie, tam przy świecach i Mozarcie. Całowałem ją po szyi. W głowie miałem myśli czarcie. <laughs> No, miałem myśli czarcie.
No i zawiozłem swoje papiery do Akademii Rolniczej, do, do Wrocławia. Przyniosłem na zootechnikę, złożyłem, pani była zachwycona. Pan jest absolwentem technikum, no świetnie, my takich potrzebujemy, bo to wszyscy z ogólniaka, oni nie dają rady, pan będzie w ogóle i tak dalej, że to będzie świetne, że tutaj pan już przecież tyle rzeczy potrafi, to w ogóle jest kontynuacja i tak dalej, i tak dalej. Po trzech dniach zastanowiłem się, że to jest jednak bez sensu, bo nagle jestem w tym momencie, w którym podejmuję najważniejsze swoje życiowe decyzje. Jeżeli pójdę w tą stronę, to wiadomo, że będę studiował przez pięć czy tam sześć lat i będę potem jakby weterynarzem, zootechnikiem, cokolwiek bym tam nie robił, a nie chcę tego robić.
Pan się trochę okiełzna, dobra?
Wojskowa Komisja Uzupełnień zwróciła się z, właśnie z prośbą, że chcą mnie do wojska. Więc się wymeldowałem od babci, gdzie byłem zameldowany, a gdzie przychodziła, przychodziła cała korespondencja. I uciekłem do Jeleniej Góry. Nastąpiła rzecz, która absolutnie przewróciła moje życie do góry nogami, ponieważ pojawiły się plakaty na mieście, rusza nowe radio. Że Jowisz. To może ja bym poszedł. My nie potrzebujemy, już mamy całą obsadę. No ale jak, przecież tu w ogóle rusza radio, ja mogę robić różne rzeczy, ale nie, my już mamy, że dzięki, że zadzwonimy.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie.
Tego samego dnia spotkałem na sali gimnastycznej, bo graliśmy w koszykówkę, kolegę, który mówi do mnie: stary, jest taka sytuacja, że w telewizji jest koleś, który robi nabory do programu kabaretowego.
Lista, lista, mandaryna, mandaryna!
Tam spotkałem Igora Kwiatkowskiego, z którym jestem teraz w kabarecie. I generalnie myśmy przez to sito przeszli. I zrobiliśmy tam w tej telewizji jakieś dwa albo trzy programy. Koleś, który był jakby kierownikiem tego wszystkiego, mówi: słuchajcie, przecież ruszyło to nowe radio. Ja tam pojadę i zapytam, mówię, ja już tam byłem, oni tam już nie potrzebują. Ale mówię, nie, ja tam pojadę, zapytam się, czy nie chcieliby mieć na przykład cyklicznie jakiś program na antenie, ten kabaretowy. Pojechał, wrócił tak.
Yy, przepraszam bardzo, yy, proszę pana, po ile te czereśnie pan ma?
Kolega Marcin Getz, który był D J-em, przychodzi do mnie i mówi: ty, Motyk, a ty może byś nie chciał robić jako D J?
Wstałem dzisiaj rano wcześniej, zjadłem świeże dwie czereśnie. Pomyślałem, ale wcześniej, ale słodkie te czereśnie. Stoję teraz na przystanku, bo wybieram się do banku. O poranku, ja do banku.
Przygotowałem sobie taką pogadankę na godzinę o duchach.
O poranku, ja do banku.
Ja pierniczę. To było tak słabe, ale oni chyba zobaczyli, że ja w to tak serdecznie wierzę, że to jest świetne, że oni mi dali szansę.
Na zegarek patrzę wcześniej, znów ochota na czereśnie. Bardzo wielka we mnie wzmaga, bo spod znaku jestem waga.
I po tam pół roku oni mówią: ty, dobra, to dostaniesz poranek do poprowadzenia.
Czereśniak, czereśniak, tak na mnie woła.
F M za trzynaście minut, godzina dziesiąta, to poranny program. Dziś w towarzystwie pana Henia poranny program.
Pan wie, y, polubiłem troszeczkę pana.
Będąc w radiu już jakieś pięć lat, już byłem takim radiowcem, który miał trochę swój styl. Potrafiłem mówić, czytać, rozmawiać ze słuchaczami, prowadzić fajnie konkurs. Te wszystkie rzeczy ogarniałem. I dzwoni ktoś z R M F-u. Ja mówię, z R M F-u, dawaj, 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 zaraz z nim pogadam, bo myślałem sobie, że ktoś sobie robi jaja. Dawaj, dawaj, halo. I słyszę z drugiej, dzień dobry, tutaj Figurski, dzwonię z top listy, prawda? Zostaliście wytypowani ze swoją audycją i wasze radio dostaje od nas złoty mikrofon. Zapraszam na kopiec do Krakowa. Halo? Tak, zapraszam. Kiedy możecie przyjechać? A ja, w niedzielę za tydzień będzie dobrze? Dobrze, będzie dobrze. I mówię do Kleja, ty, jedziemy do Krakowa, do R M F.
Cześć, Motyk.
Dzień dobry, witam ciebie, cześć!
Cześć, tu Kati. To ja mam do ciebie prośbę.
No nie, no ja nie mogę grać ciągle piosenek na życzenie, bo mnie wyrzucą z pracy.
I ja wtedy sobie pomyślałem coś takiego, kurczę, to jest właśnie ten moment, kiedy ja muszę ze sobą coś zrobić. Jeżeli chciałbym w ogóle funkcjonować dalej jako radiowiec, no muszę zdobywać kolejne doświadczenia. No i zaczęło mi już coś takiego świtać w głowie, że, że muszę się wydostać z Jeleniej Góry do jakiegoś innego radia, ale jak? A ja nie wiem jak.
Yy, sieknę w Enter. O. I poszło. Red Hot Chili Peppers i Snow.
Radio Jowisz zamknęło swoje, swoje drzwi, zostało kupione przez Agorę i stało się radiem Złote Przeboje. Przychodzi do mnie programowy i mówi, słuchaj, bo to był nowy programowy, którego nie znałem, dopiero poznałem, dzień dobry, tam jestem Zdzisiu, prawda? I y, zrobimy tu świetne radio.
Twoje radio! Ze złotymi przebojami!
Mija pół roku, jest zorganizowany pierwszy zjazd gdzieś tam w okolicach Warszawy. Podchodzi do mnie Maciej Strzelecki. Wiesz, Motyk, za chwilę dostaniesz propozycję bardzo fajną przejścia do innego radia. To jest dla ciebie szansa. Nie zatrzymuję cię. Jeżeli podejmiesz taką decyzję, a ona będzie dla ciebie dobra, rób tak, jak ci podpowiada serce. Podchodzi do mnie ten sam koleś, który pół roku temu mówił mi, że właśnie podejmujemy roboty w Jeleniej Górze, żeby być numerem jeden. Jest taka sytuacja, że otwierają radio w Blue F M w, we Wrocławiu. Wiesz, ja będę tam programowym. A on mówi, ale jesteś tu programowym. Nie, już jestem tam.
Jak? No, dostałem propozycję, ją wziąłem. Kompletuję ekipę. Jedziemy. Ja mówię, a jak? Przecież ja nie mogę, przecież tutaj mamy robić, nie? Nie daj sobie spokój w ogóle. I ja tego, tej propozycji nie przyjąłem. Wróciłem do domu i się zastanawiałem, kurde, co ja zrobiłem? I po prostu mówię, Jezu Chryste. Mój pociąg z, z napisem szansa odjechał po prostu. Raz, dwa, trzy. Hej, hej, kochani, witajcie, przed nami kolejne notowanie listy przebojów Radia T R F, to była poczekalnia Budka Suflera, już teraz wskakujemy we właściwe to miejsce. Kolejny to Jacek Stachurski. <laughs> Dobrze słychać. Programową została Edyta Stańczyk. Wracam po wakacjach. Edyta do mnie mówi, słuchaj, Motyk, spełniły się twoje marzenia. Mówię, co? Kubik dzwonił, że chciałby cię w radiu w Krakowie. E. No, słuchał tych twoich weź, mu tam przesłałam, że jest zadowolony, świetnie, zaprasza cię na rozmowę. I on nam mówił mi, słuchaj, fajny jesteś, masz fajną osobowość, fajnie gadasz, jesteś ciekawy, tam dowcipny, masz szybkie jakieś tam riposty i tak dalej, ale potrzebuję kogoś na dziesiątą. Ja mówię, na dziesiątą? A miał być tak fajnie, a jest na dziesiątą. I nagle otwierają się drzwi, wchodzi koleś. Dzień dobry! E, witam serdecznie, nazywam się Lech Chodacki, jestem y, w ogóle dyrektorem wszystkich tych rozgłośni Blue F M. W ogóle, o, ty jesteś Motyk. Ja słuchałem tych twoich, tych, tych yy, śmiesznych tych rzeczy. Potrzebuję czegoś takiego do, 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 do radia. Na poranek. Na Śląsku. Tychy. Wiesz, gdzie to jest? Ja mówię, Katowic. No.
Tada! I oto się znowu pojawiam. Dzień dobry, witam pięknie. W czwartek o poranku drugiego listopada już się rozpędzam. Za dwadzieścia cztery minuty będzie godzina ósma z licencją na budzenie do dziewiątej. Jak zwykle Motyk. Pięknie zagramy.
Świetny facet. Szkoda, że zajęty, bo ja bym... Nieważne.
Zanim przyjechałem do Tychów, zacząłem w Jeleniej Górze pracować w, w knajpie jako D J. I grałem tam muzę. I któregoś razu patrzę, a normalnie za barem kuchennym stoi Igor Kwiatkowski, którego kiedyś tam poznałem przy y, okazji y, robienia tego programu telewizyjnego, tam kabaretowego dla lokalnej telewizji.
Jest Mariola, jest, się przy, przygotowuje się do występu, goli nogi, słuchajcie, to długo czasu zajmuje.
Powstała idea, robimy kabaret. Taka niegroźna idea, no zróbmy kabaret, zobaczymy, co się stanie. Jak się zakłada kabaret, nie wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że trzeba coś napisać. I okazało się, że to w ogóle nam nie idzie, to pisanie. Ja mówię, ty, bo to trzeba jakoś fachowo robić. To trzeba jakąś książkę przeczytać. Poszedłem do biblioteki, tup, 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 wypożyczyłem książkę Władysław Sikora, taki poradnik dla młodych twórców kabaretowych. Przeczytałem to. Aha, no to o to chodzi. Igor to przeczytał i już wiedzieliśmy, że żeby napisać tekst kabaretowy, to musi być początek, środek i koniec, koniec, że puenta, żeby ludzie wiedzieli, kiedy bi- trzeba bić brawo i to musi być śmieszne, bo jak nie będzie śmieszne, no to dupa, tak?
Dzwoni jakiś kolega do Igora. Za tydzień mam wesele w hotelu. Może byście przyszli, macie tam ten kabarecik swój macie. No, to przyjdźcie, to tam pokażecie. Taki prezent dla tego, dla młodych. No. Myśmy byli przekonani, że to jest mega sukces. Ktoś to nagrał w ogóle, dał nam kasetę i mówi, to słuchajcie, macie swoje pierwsze nagranie w ogóle, ten, nie? A my, no to teraz to już w ogóle świat stoi otworem. I wysłaliśmy to na y, festiwal do Lidzbarka Warmińskiego. Dostaliśmy odpowiedź, że to jest nieczytelne i w ogóle, że jeszcze musimy popracować. Obraziliśmy się strasznie na to w ogóle, że co, jak, w ogóle my mamy świetny kabaret i tak dalej.
I Michał rzeczywiście jest kawalerem. Postanowiliśmy z Igorem wziąć ten problem w swoje ręce. Szukamy mu żony.
Poprzednim razem się to nie udało, ale może tym razem.
Akcja się nazywa Przygarnij Kropka.
Tak.
Jest taki y, festiwal, wyczytałem w internecie, mówi Igor, Paka, nie?
Do zareklamowania Stoperanu idealnie pasuje Natalia Kukulska. To ja! Zatrzymaj mnie!
Mieliśmy tak zwany Dzień Konia, czyli wszystko, mega wszystko nam się udało na luzie zagrać po prostu i byliśmy jakimś objawieniem tam, że w ogóle Paranienormalni, gdzie wy byliście, co wy robiliście, czemu was wcześniej nie było w ogóle, o co chodzi?
Mąż do żony. Pokonam siebie, udowodnię, że można lepiej. Chcę, potrafię, wzniosę się.
Ty, a żona, widziałam orła cień.
Nagle dzwoni do nas kolega jakiś i mówi, dzień dobry, mam na imię Sebastian. We Wrocławiu mam taki klub studencki, widziałem w Wyborczej, że tam o was pisali, wy jesteście takim nowym kabaretem. Ja bym coś takiego potrzebował. Ile za to pieniędzy chcecie?
Nie pan tak powie, lubię, lubię, tata. No, cię pana, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nastąpił oczywiście przełom, bo zawsze musi coś takiego nastąpić, albo w jedną, albo w drugą. E, I powstał sketch Mariolka.
No kuwa z panu rewelki nie ma, kuwa, wiesz?
I to leżało w, w laptopie ja z pół roku. No i gramy jakiś występ i że ludzie chcą bis. A myśmy nie mieli już nic, żadnego bisa. Tam mieliśmy jakiś tam program na godzinę dwadzieścia, a tu trzeba było grać jeszcze. Ja mówię, proszę Państwa, jest taka sytuacja, że mamy taki sketch, prawda, on jeszcze dopiero powstaje, ale tu kolega właśnie jest w stanie Państwu to pokazać i tak dalej, i tak dalej. I Igor wyszedł i no i wyszedł i zrobił tą Mariolkę i się nagle okazało, że jest masakra.
No. Na Stankiewicza nie ma spa! Na Stankiewicza nie ma spa, to co jest? Ta, akurat, proszę cię, rzeźnia, jasne.
I z tą Mariolką zaczęliśmy jeździć. I zaraz się okazało, że, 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 że ta Mariolka jest tak znana jak Rysiu z Klanu, nie? Że po prostu mieliśmy zrobić jedną, zrobiliśmy już pięć. Jest szósta napisana, nie? I ona jest, okazuje się, że ta, której jeszcze nie pokazaliśmy nikomu, jest najśmieszniejsza z tych wszystkich, nie? No ale też nie chcemy być kabaretem, który zostanie zaszufladkowany, a ci od Mariolki.
Oczywiście nie mówię do siebie, tylko spróba.
Z drugiej strony jest coś takiego, że jeżeli ktoś zna Mariolkę i przychodzi na nasz występ, który trwa ponad dwie godziny, a Mariolka tylko cztery minuty, to dostaje oprócz tego jakieś fajne piosenki, fajne skecze, fajną improwizację, w której się już świetnie czujemy. I się okazuje, że wychodzi po tym spektaklu, mówi, ja cię, oni mają jeszcze w ogóle fajny program, nie tylko ta Mariola, nie?
Fajna, nie?
Ale wiecie, że to jest chłop za babę przebrany? Pierwszy wykon pod tytułem Sopot Top Trendy Kabareton. Pojechaliśmy do Sopotu jako kabaret mało znany jeszcze generalnie, bo w telewizji nie było nas dużo. Trzy swoje najlepsze rzeczy pokazaliśmy i wtedy się okazało, że te cztery czy tam pięć tysięcy ludzi po prostu zwariowało. To jest coś, coś mega. Zrobiłeś coś z niczego, prawda? Z niczego, gdzie mieliśmy próby na ławce w parku w Jeleniej Górze przed chwilą, a nagle jesteśmy w amfiteatrze. cztery tysiące ludzi mówi tak, to jest to, to jest po prostu świetne, gdzie wy byliście, to jest rewelacja.
Same spadały z nas ubrania, broniłem butów swych zażarcie. Ściągnij te buty, Marta, nie mogę.
Dlaczego?
Mam skarpety na dotarcie. No, skarpety na dotarcie. A ona jakaś dziwna.
Kiedyś, zanim zacząłem pracować w radiu i zacząłem y, robić kabaret, który robię do tej pory, no to y, pracowałem w sklepie, a w międzyczasie jeszcze sprzedawałem żarandole z mosiądzu na przejściu granicznym dla Niemców. Zaczynałem od siódmej, kończyłem gdzieś o godzinie osiemnastej i za każdym razem, kiedy wstawałem rano do roboty, ze względu na to, jaki był dzień, słoneczny czy deszczowy, zawsze mówiłem, kurde, znowu do tej pracy. Dopiero przeszło mi to w momencie, kiedy zacząłem pracować w radiu, a teraz yy, nie ma tego zupełnie, czyli jakby yy, wybrałem dobrą drogę.
Nie wiedziała, o co mi chodzi, więc pokazałem mojej Marcie skarpety, z których palec mi sterczał. Jak żołnierz na warcie! No, jak żołnierz na warcie! Ja tak bardzo cię przepraszam, powtarzała to uparcie, pokładając się ze śmiechu z tych moich skarpet na dotarcie.
Jak tam ze środka ktoś mówi do niego, zrób to, to trzeba to zrobić po prostu. I ja generalnie nie żałuję ani jednej decyzji, którą podjąłem. Taką trudną decyzją odmowną było to, że nie poszedłem do radia do Wrocławia, będąc w Jeleniej Górze, co byłoby dla mnie z jakąś taką trampoliną. Jednak nie. Zostałem i dzięki temu poznałem Igora, z którym mamy kabaret. Gdybym pojechał do Wrocławia, w życiu byśmy się nie, nie spotkali, bo, bo jak? Nasze drogi by się nie spotkały w tej knajpie, bo ja bym tam nie pracował. On by tam robił kotlety może do tej pory, prawda?
Gdy cię spotka miłość życia, nie spieprz sprawy już na starcie i się pozbądź z garderoby swoich skarpet na...
Jeżeli ja miałbym się zrażać tymi wszystkimi rzeczami, które mnie spotkały, te złe, czyli brak pieniędzy, brak miejsca zamieszkania, nie byłem zameldowany gdzieś, nie miałem pieniędzy na benzynę, nie miałem na chleb i tak dalej. Te wszystkie rzeczy jakby przeżyłem. Gdybym miał się zrażać takimi rzeczami, w życiu nie robiłbym teraz kabaretu.
Jakby się nie poddałem. I to też nie ma związku jakby ze szkołą, którą się kończy. No, ja jestem technikiem weterynarii. Igor skończył szkołę gastronomiczną. A mimo wszystko udało nam się osiągnąć jakiś sukces w mniejszym, większym stopniu i robić to, co, co kochamy. Tak? Spełniamy swoje marzenia, stajemy na scenie.
Jestem Igor, lat dwadzieścia parę, z aparycją i miłej twarzy, ale jedną taką mam przywarę, mi to wszystko z jednym się kojarzy. Mi to wszystko z jednym się kojarzy. Mi to wszystko z jednym się kojarzy. Hej! O! Kojarzy się.